Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. No a dzisiaj będziemy... O Boże. <coughs> O cholera. Dzisiaj będziemy rozwozić obornik i ładować go cyklopem. Ale... <coughs> O, teraz jest dobrze. Wałek się urwał. Panie, wałek się urwał. O cholera. Jak to działa? Patrzcie, jak się podchodzi. O, załącza się. Teraz trzęsie. Teraz przestaje. O, teraz całkiem się zatrzymało. No, to... Tak to wygląda na tej polskiej wsi. O, nagle działa. Teraz nie. No, więc tak to wygląda na tej polskiej wsi. My już siadamy tutaj do cyklopa. Ja go sobie obrócę. Dobra, wszystko działa. I opuszczę. Kurde, ja bym musiał trochę do tyłu, widzę. Wejdziemy do 30. Cofnę. Teraz rozłożę. O cholera. Bo tam napiera. O to. Dobra, to będzie trzeba naprawić trochę. Ale wezmę jeszcze 60. 60 spróbuję jakoś podjechać tu. Bo akcja super, ale... No awaria. O kurde, nie no. Tutaj to płyta na obornik jest tragicznie zrobiona. O Boże, dobra. Ej, bo sypie się, panie. Zamknij to. Czym to się zamyka? Czym to się zamyka? Środkowym? Nie, środkowym drzwi się otwiera. Dwoma? Ta, dwoma. Ja pierdzielę, to trzeba... Kurde. Panie, co tu się stało? Opuść to. Teraz. Tej do 30 do tyłu. 30 normalnie ten. Przód do góry. Nie, tył do góry, sorry. O Boże.
Chwila, to się tym, o. To muszę się nauczyć tutaj sterować cyklopem. Dobra, widzę, że cyklop ma bardzo fajne kolizje. To nieźle. Wiecie co, włączmy super siłę. Tak będzie najlepiej. Ja może coś ty. Kurde, no jak w realu. To jeszcze potrzebowałbym, o. I teraz otwórz. To się powiększa. O cholera. Co to za technologia? Że tu się ten powiększa obornik, jak się otworzy. Takie to są te polskie mody. Co z tego, że w logu jest dobrze, jak kurde takie dziwne rzeczy się dzieją, ale to jest pierwszy raz u mnie, jeśli chodzi o moje mody, to jest pierwszy raz, kiedy mod jest jakiś naprawdę taki dziwny. No to są za duże kolizje. Ten wałek, co się z nim dzieje, to nie pytam. No i to powiększanie się obornika. O Boże. Co się stało? Czemu to się sypać nie chce? Miałem tym potrząsać? Chyba to tak działa. Ja pierdzielę. To jest takie trudne. O Boże, o! Cholera. O! Dobra. Ja tego nie umiem obsługiwać, przepraszam. Widzę, że dzisiaj dużo nie poładujemy. Patrząc na to, co się dzieje z moimi pięknymi maszynami. Aha, to kolizji nie ma, dobra, super, pięknie. No na ziemię wysypał. To ma kolizja, to nie super. Nie, to się podgarnie widłami. Ja tego nie dam rady wziąć, bo to jest kurde technologia jakaś, nie wiem jaka. Kurde kazachska. Uzbeckiej produkcji to jest ten cyklop. O! No nie! Wysypał mi. No czego to sypie się?
O kurde. Dobra, to podciągnę. I się nie sypię. Jak to do przodu? Chcę, żeby to do przodu poszło. O! O! To tam do przodu. O, o, o! Ostatnie, ostatnie. Jest, jest, jest. Dobra. Poszło. Teraz do góry i w bok. No jakoś już powoli się uczę używania tego czegoś. Bo to nawet tylko pewnie można nazwać tego z wyglądu, to jest tylko działa jak kurde ruska produkcja jakaś. O ja pierdzielę, wygina go. Wygięło go. 30 po dzisiejszym ładowaniu obornika prawdopodobnie nadawać się będzie tylko na złom. Bo tu niby są, niby nie ma kolizji, a jednak są. Ale wie, co tu się dzieje. Znowu pod to się... Na Kamczatkę to myślę. Tu! Tu to ma stać. Aha, on widzę, że ma chwila. 4 to było? Nie, 4 to jest siatka, F5. Które to jest kolizja? Collision. Cholera wie, które to jest kolizje, ale widzę, że kolizje to on ma niezłe. Jeśli to są kolizje, to niezłe ma. O! O, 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 o! O, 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 nie wysypuj się. Nie chcę nabrać, o! Dobra, obornika. Nie no, takie rozrzucenie obornika to jest... Ej. Już nie ma w ogóle? Chyba nie. Ale widzę, że napiera mi na rozrzutnik. 10 minut za chwilę już będzie trwało... Będzie trwała próba załadunku obornika. Bo to nie można nazwać załadunkiem obornika, tylko próbą załadunku. Tak, on tu już ma kolizję, bo się przechyla.
O! Działa. Ej, teraz nie działa. O, działa. Ja to myszką robię, bo kierownicą bym się nie połapał. To jest do dwóch osób robota, a nie dla jednej. Bo jedna by musiała kurde do tyłu jechać tym cyklopem. W farmingu tak by to musiało kurde działać, bo w realu no to się dobrze stanie, to wszystko będzie dobrze. A tu to i obora upośledzona. Tutaj miejsca nie ma nigdzie. O, no i chyba dobrze stanąłem teraz. To mi nasypało pod rozrzutnik czy na rozrzutnik. Wiecie co, widzowie? Żeby w ogóle coś tu było z rozrzucania obornika na tym odcinku, to jedziemy. Bo tu nie będzie nic rozrzucania prawdopodobnie. Jakbym tak dalej próbował to załadować. Dobra, odpalamy. I idzie. No, tak to powinno się rozrzucać. A nie ja się męczę tyle z naładowaniem tego. Dźwięki jakie ma fajne. Ale ja widzę, że ja przejazdu nawet chyba nie zrobię. To jakbym miał pełen, no to kurde, to bym zrobił dwa przejazdy. No i z powrotem. Ja sobie wczoraj miałem porównanie rozrzucania takiego. Wczoraj sobie, kto widział film, ten wie, rozrzucałem swoim rozrzutnikiem nowym, który zrobiłem. I kurde, tamta robota szła. To nawet nie rozrzuca prawdopodobnie, ale dobra. Nie wiem, czemu nie działa. Wiecie. W ogóle ja zapomniałem pokazać, ile mi sypło zboża. W poprzednim odcinku zapomniałem pokazać, to teraz pokażę. I jeszcze chwilę poładujemy.
Super. Trzeba z tamtej strony, o, jest otwarte, o. Tu trochę mi się przesypało, ale to już tu cały czas mi się sypało, więc też jest dobrze. No tyle wyszło pszenicy, jest owies. A tu maszyny teraz stoją. Tak myślę, że to dobrze wygląda. I też teraz tutaj RCW stoi. Dobra, ja spróbuję gdzieś stanąć może tutaj w sumie, a jakbym wjechał, jakbym wziął te paszowóz, przyczepkę, jakbym tak tam wjechał, to by dobrze było. To mogę spróbować, żeby było, jakbym tu wjechał. Tak też można, ale ja wolę siedzieć w tym. Tak bym stanął. Dobra, teraz jest chyba maksymalnie. Ja to opuszczę i do siebie. O! O, trochę nabrało. Teraz bok, tu. Weź, weź, weź. Czy ja mogę z zamkniętym zbierać obornik? Tak. To super. Dobrze, że nie wypuszcza obornika, jak jest zamknięty. Ej. A, tu jest blokada jakaś. Dobra, czy ja mogę to do góry, ale do siebie? O, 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 coś takiego. I teraz do góry. O. O, o, o. Tak. I teraz wyżej. Tu. I tak. Czy mógłbym tego cyklopa postawić bardziej bliżej, tak? Co? Chyba tak. Chyba zadziała. Zobaczymy, czy zadziała. Na pewno film będzie się nazywał Nieudany załadunek obornika, bo to udanym nie można nazwać. Cyklop działa jak, kurde... No. On mi znowu pod to wysypał, czy co?
Drugą. Halo, drugą. Cyklop jedź. Dobra, ja sobie to zamknę, żeby mi nie wylatywało i będę... O, i naładowane. Tak to trzeba robić, a nie ja się męczę z poprawnym ładowaniem tego. Trzeba farmingowo ładować. Następne rozrzucenie obornika, jak będziemy robić, to chyba już będę robił kurde, tym. Jak to się nazywa? Turem. Może się uda, że za 2 sezony czy ileś będę jeszcze raz próbował rozrzucić, to turem będziemy to ładować, bo no, bo tragedia jest. Załaduj się, a nie kurde. Tyle tu będzie rozrzucania, co kurde tego Topoli. Topoli w całej serii. I nic. Ty, ale co jakby posiać to pole tutaj. Kurde, no by się wypożyczyło z Ameryki Północnoafrykańskiej jakichś, kurde, pracowników by to zbierali, a ja bym sobie zarabiał. Kurde, takie wielkie sieczkarnie by tu przyjeżdżały, a ja bym 30 z przyczepą jeździł i to pole zbierał. Albo co jakby bawełnę zasiać? Nie wiem. O, trochę się wysypało, ale trochę. Na razie tylko 3 łyżki pomyślnie wyrzuciłem. Co więcej, nic więcej. Ważne, że już dużo wyrzuciłem z tej prysły. To jest najważniejsze. Dobra, zamkniemy. To tak. Puścimy. Że lepiej by zbierało sobie. O! Kolejne. Kurde.
O, wysypie się? Nie no, czemu to ma się wysypać niby, co? Nie, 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 nie. Do kabiny mi chciało nasypać. O. O, o, o. Kurde, wysypałem na to. Wiecie co? Ja tego nie robię. Ja już się dzisiaj z wami żegnam. Na razie, cześć.